Puchar Świata, Niżny Tagił, miejsca Polaków też niewysokie. Najlepszy Kamil Stoch był piętnasty. Wygrał Austriak Stefan Kraft.
Najlepsze podsumowanie weekendu w Niżnym Tagile?
Dziko, tak w jednym słowie.
Wiało tak, że nawet system pomiaru nie nadążał z przeliczaniem. Z naturą przegrał Piotr Żyła. Drugą serię zamiast na progu spędził na parapecie. Najlepszy z Polaków Kamil Stoch, piętnasty i mocno samokrytyczny.
Moje skoki nie są idealne. Dzisiaj popełniałem dużo błędów i też no, zapłaciłem za to po prostu więcej niż, niż normalnie.
Jedno wątpliwości nie podlegało. Dominacja tego pana. Stefan Kraft o dwadzieścia trzy punkty wyprzedził drugiego Kyliana Peier. Skład na podium zamknął Ryoyu Kobayashi.
Niżny Tagił równa się loteria. Wiatr zdominował niedzielną rywalizację skoczków narciarskich w azjatyckiej części Rosji. Cały sezon to na razie loteria, ale to, co dziś działo się na obiekcie Bocian, nie miało nic wspólnego z wyrównaną rywalizacją. Wygrał Stefan Kraft. Zwycięstwo wypuścił Ryoyu Kobayashi. Z pierwszego podium cieszył się Kilian Peier. Polacy pięciu z punktami, ale najlepszy Kamil Stoch piętnasty. Konkurs obserwowało dwóch Sebastianów, Parfianowicz i Szczęsny.
Dobry wieczór. Bylibyśmy hipokrytami, gdybyśmy narzekali na warunki pogodowe i na loterię, bo pamiętamy Mistrzostwa Świata w Seefeld, no ale tak na pewno to nie był wymierny konkurs. To była kolejna narciarska loteria, taka przynajmniej raz, dwa razy w sezonie zdarzyć się musi.
Tak, jeżeli ktoś planował, ewentualnie gdzieś, gdzieś typował sobie poszczególnych zwycięzców, myślę, że e, oczywiście Norwegowie, oni wychodzili tutaj na plan pierwszy, natomiast to wszystko wzięło, mówiąc kolokwialnie, w łeb, bo tutaj pierwsze skrzypce grał wiatr, ta wietrzna loteria, no i niestety byli tacy, którzy wyciągnęli bardzo fatalny los i wieje tak w tej chwili, a byli tacy, którzy no, nie posiadali się ze szczęścia.
Sebastian, od kiedy jeździsz na skoki narciarskie?
Od, myślę, że tak od dwudziestu lat faktycznie.
To pamiętasz jeszcze świetnie system, gdzie matematyki nie było i też mieliśmy loteryjnych zwycięzców. Rok Benkovič mistrzem świata w Oberstdorfie. Mimo wszystko mam wrażenie, że ta matematyka gdzieś tutaj dzisiaj w Niżnym Tagile się nie wyrobiła. Ryoyu Kobayashi, przykład, może go obejrzyjmy ten skok, obejrzyjmy przelicznik. Ryoyu Kobayashi dostaje punkty w prezencie, a ma wiatr pod narty.
Ale zauważ, Zauważ, jak wygląda sytuacja. Ryoyu Kobayashi, który skacze o ile siedem metrów bliżej od sto czterdzieści jeden metrów, tak, Stefana Krafta.
Stefana Krafta.
I, i generalnie tam jest ta, ta, ta różnica są naprawdę bardzo, bardzo niewielkie. Te przeliczniki, to wszystko zostało wprowadzone po to, żeby a, z jednej strony oczywiście usprawnić tę rywalizację, może spowodować, żeby to było jak najbardziej fair, dwa, żeby można było ją kontynuować, bo wyobraź sobie, co by było, gdyby nagle zaczęło tak mocno wiać, jak tutaj wiało i trzeba byłoby regulować ten rozbieg i powtarzać pierwszą serię i powtarzać, no najprawdopodobniej te zawody by się nie odbyły.
I to jest chyba dla nas dzisiaj największy plus, że to się odbyło, że pięciu Polaków zdobyło dzisiaj punkty w Pucharze Świata. Popatrzmy na zapis niedzielnej rywalizacji.
Najlepsze podsumowanie weekendu w Niżnym Tagile?
Dziko, tak w jednym słowie.
Wiało tak, że nawet system pomiaru nie nadążał z przeliczaniem. Z naturą przegrali między innymi Gregor Schlierenzauer, absolutnie wściekły, i Piotr Żyła. Ten drugi skoczył tylko sto dwanaście metrów i w drugiej serii nie zasiadł na belce, tylko na parapecie. Pomachać w kierunku podium mogli też niestety pozostali Polacy. Najlepszy piętnasty Kamil Stoch i w wietrze usprawiedliwienia nie szukał.
Też nie ustrzegłem się błędów i tutaj nie mogę powiedzieć, że wszystko było idealnie z mojej strony, a, a po prostu los mnie skrzywdził, no bo też tak nie było. Moje skoki nie są idealne dzisiaj i popełniałem dużo błędów i też no, zapłaciłem za to po prostu więcej niż, niż normalnie.
Tuż za Stochem Jakub Wolny i Dawid Kubacki. Punkty zdobyli także Maciej Kot oraz Stefan Hula. O optymizm jednak trudno. To już drugi konkurs w sezonie bez polskiego skoczka w dziesiątce. Za kadencji Stefana Horngachera takie przypadki były cztery, ale w ciągu trzech lat.
Wydaje mi się, że tutaj jakby cały czas tym głównym elementem, nad którym się powinniśmy skupiać, to jakość tych skoków. Ja ze swoich dzisiaj jestem zadowolony. Wynik może tego nie odzwierciedla, no ale cóż zrobimy, no.
Jedno wątpliwości nie podlegało dominacja tego pana. Stefan Kraft o dwadzieścia trzy punkty wyprzedził drugiego Kyliana Peier. Podium uzupełnił Ryoyu Kobayashi. Cieszymy się z drobnych kroczków Macieja Kota, Kuby Wolnego czy Stefana Huli. Martwimy się trochę tym, że nie ma takiego wielkiego błysku, że Dawid Kubacki i Stefan Hula są trochę dalej od czołówki niż myśleliśmy, że będą.
Tak, tylko wiesz co, uważam, że najważniejsze w tym wszystkim jest takie samo odczucie zawodników. Kiedy rozmawia się z Kubą Wolnym, mówi, że mimo, że nie było dobrych wyników literalnie, prawda, jeżeli chodzi o metry i o ten, to on jest zadowolony z tego skoku. To samo mówi Dawid Kubacki. To jest bez wątpienia bardzo ważne, jeżeli zawodnicy mają dobre odczucie, ale faktycznie oni nas przyzwyczaili poniekąd do tego, że grają, czy też walczą o zwycięstwo, o te najwyższe cele. Ten sezon zaczynamy bardzo spokojnie. Ja myślę, że też spokojnie jeszcze, nie rozdzierajmy szatnie, nie podnośmy wielkiego larum, bo, bo, bo to jest dopiero początek wielkiego sezonu. Zresztą posłuchajmy, co na ten temat mówi sam trener kadry polskich skoczków, a więc Michał Dolezal.
Skoki są ok, skoki są ok, ale tru, trudno, trudno to podsumować po tym, bo po takim zawodzie zawsze, zawsze jeszcze bardziej, bardziej jak od, od razu, jest trochę więcej emocji, ale jedziemy po prostu dalej, walczymy, bo wie, wiemy, musimy, musimy mieć cierpliwość i walczyć dalej i wyniki przyjdą.
Jedno, tylko jedno na razie polskie podium w tym sezonie to był Kamil Stoch w Wiśle. Dzisiaj nikt nie mógł się zbliżyć, nie tylko my, do Stefana Krafta. Klasa sama w sobie.
Nie, Stefan Kraft dzisiaj trafił idealnie. Zresztą on jest też w bardzo dobrej formie od początku tego sezonu. Lato również nie było takie złe w jego wykonaniu, ale to, co pokazał tutaj, jak pięknie skakał, jak daleko skakał, bo to ręce same składały się do oklasków i trzeba przyznać, obiektywnie wygrał zasłużenie.
To posłuchajmy rozmowy ze zwycięzcą niedzielnego konkursu w Niżnym Tagile.
Stefan Kraft. Stefan, am Anfang, da möchte ich dir sehr gratulieren.
Stefan, na początku chciałbym ci pogratulować.
Es war ein spannender Wettkampf und ein super Sieg.
To był szalony konkurs z twoim wspaniałym zwycięstwem.
Wie kannst du äh, heutige Wettkampf einschätzen?
Jakbyś podsumował dzisiejsze zawody?
Ja, aber sehr schwierige Bedingungen.
Mieliśmy bardzo ciężkie warunki.
Äh, oben weiß man nicht, was passiert.
Gdy siedzieliśmy na górze, nikt nie wiedział, co się wydarzy.
Äh, ist das gut, ist das mittel, schlecht?
Czy będzie wiało pod narty, czy może z tyłu.
Ähm, ich habe einfach probiert, alles zu riskieren, zweimal volles Risiko.
Stwierdziłem po prostu, że nie ma co kombinować. Trzeba zaryzykować. Dwukrotnie dzisiaj poszedłem na całość.
Äh, ja, sicher ein bisschen Glück dabei, aber auch zwei perfekte Sprünge und äh, ich bin sehr, sehr happy.
Przy odrobinie szczęścia udało mi się oddać dwa perfekcyjne skoki. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy.
Ja, das ist normal, dass du sehr zufrieden bist.
To zrozumiałe, że jesteś szczęśliwy. A kiedy siedziałeś na górze, zastanawiałeś się może, jakie będę miał warunki?
Also ganz oben, du hast ein bisschen gedacht, Bedingungen ich bekomme.
Czy w ogóle się nad tym nie zastanawiałeś, tylko idę na pełny gaz?
Und denkst du nicht daran, oder okay, ich gehe full Gas.
Im Hinterkopf war ein Gedanken ist immer, hoffentlich ist ein guter Wind, hoffentlich.
Z tyłu głowy zawsze masz tę myśl, nadzieję, że trafisz na dobry wiatr, ale później, kiedy już ruszasz, jesteś w torach, wtedy nastawienie jest jedno – atak, obojętnie jaki będzie wiatr.
Äh, und dann, sobald man wegfährt und in der Spur ist, da habe ich nur noch probiert, volle Attacke, äh, egal welcher Wind.
I czasami wychodzą tak dobre skoki.
Und äh, ja, dann waren das sehr, sehr gute Sprünge.
Sag mal bitte, während solche Bedingungen wie, wie, wie heute waren, kann man etwas über eine Verfassung sagen oder das ist zum Beispiel bei den anderen Skispringen oder das ist ein Geheimnis?
Czy w ogóle podczas tak trudnych warunków można cokolwiek powiedzieć więcej o formie swojej czy innych zawodników? Czy pozostaje ona tajemnicą?
Äh, pff, ja, man muss äh, konzentriert bleiben.
Cóż, trzeba być cały czas skoncentrowanym.
Äh, einfach meistens, wenn schwierige Bedingungen sind, äh, ist immer die beste Lösung volles Risiko und Attacke.
Kiedy panują tak ciężkie warunki, najlepszym rozwiązaniem jest atakować. Ale wtedy dużo zależy od szczęścia, więc trudno cokolwiek powiedzieć.
Äh, entweder hat man Glück oder nicht.
Najlepiej skoncentrować się na sobie.
Und äh, ja, volles Risiko, Angriff ist die beste Verteidigung.
Äh, Steff, du bist äh, so stabil, so konstant äh, am Start der Saison und äh, bist du ein bisschen überrascht vielleicht?
Stefan, masz stabilną, wysoką formę już na początku sezonu, skaczesz powtarzalnie. Czy to cię w ogóle zaskakuje?
Ja, schon. Äh, war nicht so guter Sommer wieder mal.
Tak, lato było średnie, poniżej moich oczekiwań. Na szczęście zima jest dużo lepsza.
Äh, Gott sei Dank äh, springe ich im Winter einfach viel, viel besser und äh, sehr überrascht über die ja, vielen guten Sprünge, sehr konstant und ich hoffe, so geht das weiter.
Spore zaskoczenie, że oddaję tyle dobrych skoków, stabilnych. Mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Und die letzte Frage, welche, weißt du, welcher Sieg war das in, in der Weltcup, dein Sieg?
I na koniec dzisiejsza wygrana. Wiesz, które to było twoje zwycięstwo w Pucharze Świata?
siebzehn?
Siedemnaste?
Dobrze,
Schön, gut.
Ja.
Und welcher Podest?
a które podium?
Nie mam pojęcia.
Keine Ahnung.
siebenundfünfzig.
Pięćdziesiąte siódme.
Boah, ja.
Naprawdę? Mam nadzieję, że jeszcze jakieś dorzucę.
Ich hoffe, da kommen noch einige. <laughs>
Ja, ich wünsche dir auch.
I tego ci życzę.
Dankeschön.
Dziękuję bardzo.
Viel Spaß.
Dziękuję.
Fantastycznie Stefan Kraft, ale na razie moim zdaniem liderem Pucharu Świata jest wiatr. Tu w Niżnym Tagile najlepiej radzili sobie zawodnicy najniżsi. Yukiya Sato, chyba najniższy zwycięzca Pucharu Świata w historii, sto sześćdziesiąt centymetrów. Dzisiaj Stefan Kraft. Ciekawe, jak będzie w Klingenthal.
No właśnie, to jest pytanie, na które odpowiedzi nie znamy i tak naprawdę ja nie podejmuję się tutaj ferować żadnych wyroków, bowiem jeżeli chcemy czymś rozśmieszyć Pana Boga, to powiedzmy mu o naszych planach, o naszych marzeniach. Natomiast tak, kolejny weekend to rywalizacja w Klingenthal, skoczni dla nas szczęśliwej, skoczni, którą lubią polscy zawodnicy, na której wygrywali, w tym przede wszystkim oczywiście Kamil Stoch, o czym Państwo doskonale wiecie. No a więc może tam zaatakujemy? Ja jestem przekonany.
Gorąco zapraszamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
No to podrążmy temat w niedzielnym cyklu Z lotu skoczka. Za chwilę w studiu Filip Czyszanowski i więcej o Niżnym Tagile, choć nie tylko.
Witaj. Trzy weekendy Pucharu Świata za nami i można powiedzieć, że nie było takiego konkursu, który byłby od początku do końca sprawiedliwy, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne.
Witam.
I to jest bardzo rzadka sytuacja.
Tak, ja sobie nie przypominam takiej sytuacji, dlatego podrążymy troszeczkę ten system rekompensat, jak to jest liczone. Oczywiście to nie będzie taka matyka, matematyka stosowana, ale troszeczkę tych liczb padnie. Jeśli idzie o skocznie, pomiarów dokonuje się na siedmiu urządzeniach rozstawionych wzdłuż zeskoku naprzemiennie. W momencie, kiedy skoczek opuszcza próg, fotokomórka uruchamia te czujniki. Warunki są mierzone niestety na krańcach tego zeskoku, a skoczek leci po środku. Warunki po środku mogą być zupełnie inne niż te na krańcach, co już rzutuje na wyniki tego pomiaru.
Stąd też zaskakujące dodane punkty, gdy wydawałoby się, że powinny być odjęte i odwrotnie.
Tak, generalnie ten system się sprawdza, jest niezły w momencie, kiedy wiatr wieje wzdłuż skoczni, z przodu bądź z tyłu. Problemy zaczynają się, gdy zaczyna mieszać. Posłuchajmy Macieja Kota, on nam wyłuszczy największe minusy tego systemu.
Często rozmawiamy o tym, jak można byłoby ten system ulepszyć i myślę, że pierwszym problemem jest to, że wiatr boczny, który jest bardzo niesprzyjający dla zawodników, jest e, liczony jako wiatr pod narty albo po prostu jako zero. Zależy jaka wyjdzie, e, e, co, co wyjdzie z czujników, to też trzeba by wszystko rozrysować, ale to jest problem, że jeśli zawodnik ma wiatr z boku, często powoduje to mocne skrócenie skoku, a widzimy odjęte punkty. Druga sprawa to właśnie problem wtedy, kiedy na przykład na buli jest wiatr z tyłu, a na dole wiatr pod narty i ten system gdzieś wylicza jakąś średnią, też nie wiadomo skąd ona się bierze. E, no ale często jest tak, jak mówiłem, no zawodnik bardzo nisko wyszedł z progu, bo miał wiatr w plecy, już właściwie nie miał szans odlecieć, tam złapał podmuch i odjęte punkty.
F I S chciał utrzymać loteryjność tych konkursów, dlatego system rekompensaty punktów ustawiany jest na około siedemdziesiąt pięć procent realnej wartości pomiaru. Ten system ciągle wymaga dopracowania, dopracowywania. On działa od ośmiu lat i wiemy, że jest niedoskonały po prostu. Dawid Kubacki.
System cały, który liczy wiatr, no on liczy jednak średnią z jakiegoś okresu czasu. A ten okres czasu jest trochę dłuższy niż ten czas, który spędza skoczek w powietrzu, więc no te wyliczenia czasami są, są różne, ale no nie ma co ukrywać. No, ten system jest najbardziej sprawiedliwy wtedy, kiedy nie wieje, ale jak wieje, no to też jednak coś tam rekompensuje te warunki. No wiadomo, że, wiadomo, że to jest średnia, że to nie jest jakieś idealne wyliczenie.
Trzeba podziwiać skoczków za olimpijski spokój, za cierpliwość, bo co możesz zrobić, siedząc na belce i czekając?
Cierpliwość, tak, tak, tak. Te...
Nic.
Dokładnie. Te słowa Dawida Kubackiego potwierdził Jakub Kot na Twitterze, były skoczek. Powiedział, że ten ostatni pomiar czujnika wiatru zaczyna się, gdy skoczek jest w środku fazy lotu i ten pomiar trwa około pięciu sekund i kończy się mniej więcej dwie sekundy po wylądowa- wylądowaniu. I stąd być może ta dziwna sytuacja z Ryoyu Kobayashim, kiedy on dostał punkty za niekorzystny wiatr, bo po prostu gdy wylądował, ten niekorzystny wiatr być może się, a raczej na pewno się pojawił, a wcześniej na pewno miał podmuchy pod narty. No absurdalna sytuacja, ktoś z drugiej strony powie, no takie są skoki, był czas się przyzwyczaić. Ten sezon jest też o tyle dziwny, że ciągle startują zawodnicy z bardzo niskich belek. Czwarta, piąta, naprawdę to jest rzadkość w Pucharze Świata i to jest system naczyń połączonych. Startujesz z niskiej belki, bo wiatr jest nieprzewidywalny i jury boi się, że przeskoczysz skocznię. Pojawia się jeden daleki skok, jury panikuje, znowu obniża już niską belkę, wtedy wiatr cichnie, było już kilkanaście takich przypadków i ty nie masz z czego odlecieć. Stąd te dysproporcje w odległościach skoków podczas jednego konkursu. Tutaj w Niżnym Tagile była sytuacja sto czterdzieści metrów, Richard Freitag bodaj niewiele ponad osiemdziesiąt.
Ja to ja jeszcze wtrącę, że stare porzekadło skoków narciarskich mówi, oczywiście nie tak stare, bo ma osiem lat dopiero, hmm. że jednak zdecydowanie lepiej mieć odjęte punkty i lecieć daleko, niż mieć dodane i mieć wiatr w plecy.
I to potwierdza wielu skoczków.
I, i, I to potwierdza wielu skoczków, to pokazał przykład Ryoyu Kobayashiego z drugiej serii z kolei, bo on wylądował ekstremalnie blisko i miał dodane punkty, ale co z tego?
sto trzynaście metr. Tak.
Stracił do Peiera, Peier się cieszył z drugiego miejsca, nie mówiąc już o Krafcie.
Dobrze, w tym sezonie wszystko zdarzyć się może i nie powinniśmy zupełnie sugerować się wynikami po pierwszych seriach konkursów. Taka mała grafika od Mateusza Lelenia z T V P Sport kropka P L. Ta grafika pokazuje wyniki pierwszej serii konkursów w Wiśle, Ruce i dwa razy w Niżnym Tagile. I żaden skoczek, który prowadził po pierwszej serii, serii nie utrzymał tego zwycięstwa. Popatrz, Maćku, Geiger później był siódmy, Zajc ósmy, Prevc ósmy, Kobayashi trzeci.
Tak jest.
Tak to wygląda. Oczywiście nieprzewidywalność nie wynika, nie wynikająca tylko z wiatru, ale także ze sprzętu, o tym zaraz napomkniemy. I wracamy raz jeszcze do tego wiatru. Jak go przeliczać, żeby było sprawiedliwie? Na racjonalizatorski pomysł wpadł Dawid Kubacki. Słuchamy.
Trzeba by mierzyć prędkość skoczka względem wiatru, a z ziemi mierzyć jego prędkość względem ziemi. No i mamy, mamy, no i mamy różnicę prędkości i wtedy mamy jaki jest, jaki jest wiatr.
To już nic byśmy nie zrozumieli.
To jest tam w lotnictwie to jest ten true airspeed. Także rurkę Pitota na narty i będziemy mierzyć.
Panie Hofer, zapraszamy na konsultację. Dziękuję.
Maćku, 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 zrozumiałeś coś z tego, bo to już jest wyższa matematyka.
Ale on wie, co mówi, bo on nie tylko klei modele, ale się interesuje awiacją.
No tak, tak. Trzeba by było tę, tę, tę wypowiedź wysłać właśnie Walterowi Hoferowi, może by coś...
Także on mówił ze znawstwem. Ale przetłumaczono na niemiecki. Sebastian Szczęsny to zrobi doskonale.
Na pewno. Dobrze, wiatr to jedno, to jest numer jeden, jeśli idzie o rozgrywki w tych pierwszych tygodniach Pucharu Świata, ale myślę, że jeszcze sprzęt, kombinezony i dyskwalifikacje. Ja zrobiłem takie Szybkie wyliczenia.
Wciąż.
W zeszłym sezonie na osiem pierwszych ocenianych serii w Pucharze Świata były tylko trzy dyskwalifikacje, a w tym sezonie na osiem ocenianych serii aż jedenaście. F I S się nie patyczkuje. Tak więc zobaczmy, jak wyglądają te pomiary kombinezonów, o co w nich chodzi. Aleksandra Pika.
Jeden centymetr równa się czterem metrom. Dość niecodzienna matematyka. Jednak właśnie jeden centymetr różnicy w powierzchni kombinezonu może dać skoczkowi nawet o cztery metry większą odległość. Dlatego przed każdym skokiem kombinezon podlega kontroli.
Sprawdzamy wysokość krocza. To są wartości, które porównujemy z pomiarami dokonanymi przed sezonem. Są minimalne wartości, tak żeby po prostu tą rywalizację zachować po pierwsze bezpieczną, a po drugie, żeby tutaj zawodnicy i zawodniczki jakichś manipulacji do, odnośnie kombinezonu nie wykonywali.
Manipulacja może zwiększyć powierzchnię nośną, a to może przekładać się na dodatkowe metry.
Mamy jeszcze możliwość sprawdzenia pozycji paska, który wszyty jest wewnątrz kombinezonu. Musi on się znajdować nad kością biodrową, musi być przyległy, nie ma tutaj żadnej tolerancji, jeśli chodzi o rozmiar. Ma on zapobiegać możliwościom ewentualnego ściągania kombinezonu w dół, a co za tym idzie obniżenia krocza, co byłoby niezgodne z przepisami.
Po skoku wybranych zawodników czeka bardziej szczegółowa kontrola. Obowiązkowo do kontroli po skoku musi przystąpić najlepsza dziesiątka konkursu.
Kombinezon ma być przylegający do ciała, maksymalna tolerancja na obwodach to są u mężczyzn trzy centymetry, także po prostu organoleptycznie i manualnie sprawdzamy kombinezon na całej powierzchni, czy nie odbiega tutaj od normy.
Po skoku sprawdzany jest również sprzęt i waga zawodnika.
But może być maksymalnie dwa centymetry dłuższy niż zmierzona długość stopy. Związane jest to z środkiem ciężkości, czyli z tym miejscem, umiejscowieniem buta na powierzchni narty.
A same narty i ich długość zależą od wzrostu i wagi zawodnika. Mniejsza waga oznacza krótszą nartę. W niewielu sportach jeden centymetr i jeden kilogram może stanowić tak dużą różnicę jak w skokach.
No to jest ciekawy sezon. Do tej pory były dyskwalifikacje, ale raczej w trakcie konkursu i nie dotyczące tych z czołówki. Teraz się biorą za zawodników z podium i oni spadają za grube ryby.
Za grube ryby.
Zobaczymy, co będzie dalej. Filip Czyszanowski, bardzo dziękuję.
Dobry wieczór. Zastanawiałam się, czy wracać jeszcze do konkursu dzisiejszego w Niżnym Tagile, czy nie. Sporo było już powiedziane w transmisji.
I coś ciekawego.
Tak, ale myślę, że warto przejrzeć jeszcze internet, to jak reagowali internauci i zobaczmy. Wybrałam kilka najciekawszych komentarzy.
Zacznę od tego doty- dotyczącego właśnie Piotra Żyły, <laughs> który tutaj samotnie spędzał ten czas po nieudanym skoku, zresztą jak wszyscy nasi, nasi Polacy. A gdyby tak rzucić to wszystko i zacząć na przykład Pokemony zbierać <laughs> zawodowo.
Łapać Pokemony zawodowo, tak.
Natomiast było też pozytywnie, Mateusz Leleń przypomina o tym, że Maciej Kot miał więcej punktów w Pucharze Świata. Już teraz ma więcej punktów niż w całym zeszłym sezonie, więc warto tych plusów szukać.
To jest jasny promyk naszej kadry, tak.
Tak, a to już prognoza pogody na to, co za tydzień. Warto zaopatrzyć się między innymi w Melisę. Może być trudno również w Klingenthal, tak.
Znowu?
Adam Małysz i trudne powroty z urlopu. Za tydzień będzie już obecny z naszym sztabem, natomiast dziś jeszcze wypoczywał ze swoją żoną, właściwie wracał z urlopu.